Buongiorno! Moi drodzy, dzisiaj kolejna odsłona języków miłości. Kolejnym językiem, który dzisiaj będziemy omawiać, jest język drobnych przysług. Jak wiadomo, służenie jest naszą największą aspiracją w życiu, tak przynajmniej powinno być w życiu każdego człowieka, żeby służyć, służyć drugiemu najlepiej jak potrafimy i to wiadomo z serca. Natomiast jeżeli chodzi o język miłości, jest to dosyć specyficzny język. Dlaczego? Bo jak wiadomo, nie każdy jest w stanie wyrazić swoją miłość słowami, natomiast jeżeli chodzi o wyrażanie czynami, jest już znacznie łatwiej. Ja mam taki przykład, za każdym razem jak jadę do domu rodzinnego, witam się z moimi rodzicami, spędzamy sobie miło czas, oczywiście jest y, wspaniale. Natomiast za każdym razem jak wstaję następnego dnia rano, mój tata przychodzi dumny i mi mówi: umyłem ci samochód. I dla niego to jest największa jakby możliwość, może nie to, że możliwość, natomiast jest to najwięk- naj-, najłatwiejszy sposób okazania mi miłości. Coś drobnego, czego wie, że ja nie do końca lubię robić, on mi to zrobi z przyjemnością i będzie zadowolony z tego, że jest w stanie coś takiego dla mnie zrobić. Dla niego to jest po prostu okazywanie miłości. Dla mnie jest to niesamowita frajda z tego, że, że on ten samochód chciał umyć. W taki sposób okazujemy sobie miłość, jeżeli chodzi o drobne przysługi. W jaki sposób wy wyrażacie swoje emocje w stosunku do innych ludzi, jeżeli chodzi o drobne przysługi? Co jesteście w stanie zrobić dla drugiego człowieka? Tak zupełnie bezinteresownie, bo tu chodzi o bezinteresowność, żeby nie chcieć niczego w zamian, żeby, żeby to płynęło naprawdę z waszego serca. W jaki sposób ty ostatnio pokazałeś komuś, że kogoś bardzo kochasz, dając mu jakąś drobną przysługę ze swojego życia? Coś naprawdę takiego, co nie kosztowało cię nie wiadomo ile, czy czasu, energii, czy pieniędzy, natomiast wiadomo, że też to trzeba włożyć, żeby, żeby, tą, żeby ten język miłości mógł funkcjonować. Ale tak, żeby, żeby, żebyś ty się czymś, ty, żebyś ty się sam czuł z tym dobrze, a żeby druga osoba była zadowolona. I kolejne pytanie, w jaki sposób ty na przestrzeni ostatnich kilku miesięcy pokazałeś swoim rodzicom, którzy cię wychowywali, którzy w jakiś sposób dbali o to, żebyś był najedzony, wykarmiony, ubrany, wyedukowany. W jaki sposób ty pokazałeś im na podstawie języka miłości, który się nazywa drobne przysługi, swoją drobną przysługą, swoją miłość? Czy jest to język, którego często używasz w stosunku do swoich znajomych i przyjaciół? Czy raczej jest to język, którego w ogóle nie używasz, bo doszedłeś, bo, bo dochodzisz do wniosku, do wniosku, że skoro ty sam jesteś w stanie o siebie zatroszczyć się, to każdy inny też powinien sam o siebie się troszczyć. I nie będziesz nikomu w niczym pomagał. Bo nie. W jaki sposób ty do tego podchodzisz? Jak ty to widzisz?
Jaki jest Twój język miłości? Czy już go w któryś z tych trzech rozpoznałeś? Czy jeszcze szukasz? Czy, czy jest coś, co, co Ty chciałbyś, ty chciałabyś nam tutaj powiedzieć, podzielić się swoją refleksją na jeden z tych y, krótkich tematów? Daj znać. Czekamy na komentarze, czekamy na wszystkie informacje od Was. I jeszcze słowo do zespołu. Będziesz piękną koroną w moim królestwie. Tak mówi Pan w księdze Izajasza. I jest to niesamowite, bo znając swoją wartość, wiedząc, że jest się kimś wyjątkowym, naprawdę kochanym, człowiek rośnie, człowiek się karmi takimi dobrymi słowami. Człowiek wtedy jest w stanie przekazać tą miłość i dobroć następnym pokoleniom, jest w stanie przekazać osobom, które go otaczają, jest w stanie dzielić się swoją miłością i radością w relacjach z najbliższymi, w relacjach z ludźmi, których napotyka na swojej drodze. Jest spokojniejszy, jest bardziej wytrwały. Także moje kochane dziewczyny, nie przejmujcie się absolutnie tym, że ktoś was źle postrzega, że ktoś o was mówi nie tak, jakbyście chciały. Ty masz swoją wartość i ta wartość jest niesamowita i jest ogromna. Zaufaj, uwierz w siebie, uwierz w to, że ty jesteś w stanie, że jesteś godna tego, żeby, żeby nazywać się córką króla, bo jesteś wybrana, jedna, jedyna w swoim rodzaju. Nie ma takiej drugiej osoby na świecie jak ty. Nie ma takiej osoby, która by miała takie same linie papilarne, takie same pomysły, takie same wartości, takie same emocje, takie same sposoby mówienia, wyrażania się, czy cokolwiek innego, co cię charakteryzuje. Jesteś niesamowitą jednostką, także dziewczyny, absolutnie nie, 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 nie ustawajmy w drodze i dążmy do sukcesu, bo do tego zostaliśmy, zostaliśmy stworzeni i powołani. Dziękuję i do zobaczenia niedługo.